Radio Sud kropka p l. Największy portal informacyjny regionu.
Wójt Piotr Hołoś w rozmowie z Radiem Sud zapowiada, że jeżeli gminie uda się pozyskać środki zewnętrzne, to stadion Sokoła Bralin zostanie gruntownie zmodernizowany.
Faktycznie w planach moich jest, aby w przyszłym roku stadion L K S Sokół Bralin był stadionem modernizowanym. Mamy tam kilka pomysłów, jeżeli chodzi o lokalizację obiektów służących rekreacji, uprawianiu sportu. I jeśli tak się stanie, że pozyskamy na te zadania dofinansowanie, to będziemy tą inwestycję realizowali.
A co miałoby się kryć pod przebudową stadionu?
Mamy tam wiele pomysłów, włącznie z zapleczem lekkoatletycznym, z wybudowaniem orlika. Jest tam naprawdę sporo terenu, który wymaga zagospodarowania i chcielibyśmy go zagospodarować. Natomiast no, wszystko jest zależne od ilości środków, jakie pozyskamy i od możliwości budżetowych naszych.
Pytam, bo akurat no, stadion jest ładny, tak? Murawa jedna z lepszych tutaj w regionie, trybuny też i, i dlatego...
Zdecydowanie. No i to...
I,
I, I ta płyta i trybuny to są dwie rzeczy, które właściwie mogłyby pozostać tak jak są. Natomiast praktycznie całe otoczenie chciałbym przebudować, chciałbym, tak jak mówiłem, zaopatrzyć ten stadion w zaplecze do uprawiania lekkiej atletyki, do realizacji zadań, lekcji z wychowania fizycznego w szkole. A poza tym mówię, no jeszcze parę pomysłów mamy dotyczących rekreacji rowerowej, rekreacji pieszej, takich ścieżek rekreacyjnych, budowy orlika, którego nie mamy. Jak Państwo wiecie, jesteśmy gminą, która nie posiada takiego obiektu. Wiem, że zmieniły się zasady finansowania, w związku z tym musimy mocno patrzeć na finanse, czy nas będzie na to stać, ale myślę, że nawet w rozłożeniu na lata będziemy tą, tą kompleksową przebudowę stadionu realizowali. Pewnie nam się to nie uda w jednym roku, ale będziemy się starali. Zaczniemy od nawadniania, które chcemy zrobić w tym roku, także płyty, także
jeszcze przed startem rozgrywek ligowych?
nie, nie, po zakończeniu rozgrywek, w listopadzie.
Po zakończeniu rozmowy. Mhm.
W listopadzie dokładnie będziemy chcieli zamontować tam automatyczną, automatyczne nawadnianie, które też poprawi jakość tej płyty, choć potwierdzam rzeczywiście płyta, ale nakładem naprawdę ciężkiej pracy wielu ludzi ta płyta wygląda tak, jak wygląda, ale jest rzeczywiście zadowalająca.